To proszę.
14 lutego, zgodnie z decyzją Sejmu, Senatu i podpisem pana prezydenta, obchodzić będziemy nowe święto, święto żołnierzy Armii Krajowej. Dotychczas myślenie o Armii Krajowej wiązało się głównie z Powstaniem Warszawskim, jednym z największych wydarzeń zbrojnych II wojny światowej w Polsce, czy z żołnierzami wyklętymi, czyli historiami tych ludzi, którzy komunizmu nie chcieli w Polsce, do komunizmu nie chcieli w Polsce dopuścić. Natomiast i jedno, i drugie święto miało swój korzeń w powołaniu w 1942 roku Armii Krajowej, ugrupowania, największego ugrupowania konspiracyjnego w Europie, które miało olbrzymi wkład w walkę z Niemcami i bardzo heroiczne działania. Natomiast dzisiaj spotkaliśmy się tutaj przed tablicą upamiętniającą żołnierzy Armii Krajowej z Lwowa. Mało kto niestety wie o tym, że żołnierze, którzy zdobywali Lwów wraz z Armią Czerwoną, których część była wywieziona na Sybir później, po wojnie trafili tutaj do Jeleniej Góry i tutaj tworzyli organizację konspiracyjną, która miała na celu podtrzymywać na duchu już nie zbrojnie, nie militarnie Polaków, aby w wolnych wyborach, w które wierzyli, mogli wybrać znowu inną drogę niż komunizm, który Polskę dopadł. I dlatego 14 lutego chciałem prosić wszystkich, żeby przechodząc koło kościoła świętych Erazma i Pankracego zatrzymali się na chwilę i pomyśleli o tych ludziach, których już bardzo często z nami nie ma, a tak wielki wkład wnieśli w historię naszego kraju.